Rozdział 9. Jak unikać kłótni? Jednym z największych wyzwań dotyczących naszych związków uczuciowych jest radzenie sobie z nieporozumieniami. Często się zdarza, że jeśli partnerzy nie zgadzają się ze sobą, ich dyskusja szybko przechodzi w kłótnię, a ta przeradza się w prawdziwą bitwę. W jednej chwili małżonkowie przestają ze sobą rozmawiać w miły, uprzejmy sposób, a zaraz potem zaczynają ranić się nawzajem obwinianiem, narzekaniem, żądaniem, oskarżaniem i obrażaniem. Mężczyźni i kobiety, kłócąc się, ranią nie tylko swoje uczucia, lecz także kaleczą łączący ich związek. Tak jak porozumienie jest najistotniejszym elementem szczęśliwego współżycia, tak kłótnie są skutecznym sposobem jego destrukcji. Im związek dwojga osób jest bliższy, tym łatwiej zadać partnerowi ból i samemu doznać cierpienia za jego sprawą. Z wielu praktycznych przyczyn głośno i dobitnie radzę parom, by się nie kłóciły. Kiedy dwojga ludzi nie łączy więź seksualna, jest im znacznie łatwiej zachować dystans i obiektywizm podczas kłótni czy dyskusji. Jeżeli natomiast kłócą się ludzie związani emocjonalnie i erotycznie, zwykle wszystkie uwagi odbierają bardzo osobiście. Niechaj stwierdzenie „nigdy się nie kłóćmy” stanie się waszym hasłem. Możecie omawiać wspólnie wszystkie za i przeciw. Możecie negocjować sprawy, na których wam szczególnie zależy, jednak nie wolno wam się kłócić. Pamiętajcie, że można wyrażać swoje negatywne uczucia bez kłótni. Niektóre pary bez przerwy ze sobą walczą i to zabija ich miłość. Są też i takie związki, w których na ogół tłumi się negatywne uczucia w celu uniknięcia konfliktu. Efektem takiego postępowania jest wygasanie wszelkich uczuć, jakie partnerzy do siebie żywili. Innymi słowy, niektóre związki toczą ze sobą otwartą wojnę, inne pozostają w stanie zimnej wojny. Dla utrzymania zdrowego związku jest bardzo istotne, by znaleźć się gdzieś pomiędzy tymi skrajnościami. Jeżeli będziemy pamiętać, że pochodzimy z różnych planet i postaramy się nauczyć prawidłowego porozumiewania się, to uda nam się uniknąć kłótni bez jednoczesnego tłumienia negatywnych uczuć czy rezygnacji z własnych poglądów i potrzeb. Co się dzieje w czasie kłótni? Jeśli nie rozumiemy, jak bardzo kobiety i mężczyźni się różnią, możemy łatwo wdać się w kłótnię, która zrani nie tylko naszego partnera, lecz także nas samych. Tajemnicą unikania kłótni jest umiejętność prowadzenia rozmowy z miłością i szacunkiem.
Różnice, które nas dzielą i rozbieżne opinie nie są dla nas tak bolesne, jak sposoby, w jakie je wyrażamy. Teoretycznie kłótnia wcale nie musi ranić. Może być po prostu żywą rozmową, w której wyrażamy to, co nas różni. Bo przecież każdą parę ludzi coś różni. Jednak w życiu prawie wszystkie pary rozpoczynają wymianę zdań na określony temat, a po kilku minutach kłótnia dotyczy już samego jej przebiegu. Partnerzy nieświadomie zaczynają się nawzajem ranić i to, co mogło być niewinną wymianą poglądów, przeradza się w bitwę. Oboje jej uczestnicy nawet nie próbują zaakceptować lub choćby zrozumieć punktu widzenia strony przeciwnej. Im bliższy jest nasz związek, tym trudniej słuchać drugiej strony bez gwałtownego reagowania na jej opinię. Nie chcemy się czuć winni negatywnych uczuć partnera i zasługiwać na jego niezadowolenie, więc bronimy się, odmawiając mu racji. Dlaczego kłótnie sprawiają ból? Bolesne bywa nie to, co mówimy, ale jak mówimy. Bardzo często, kiedy mężczyzna czuje się atakowany, skupia się wyłącznie na tym, czy ma rację, przy czym zupełnie zapomina, żeby okazać miłość. Równocześnie traci umiejętność porozumiewania się spokojnym tonem i nagle nie umie już wyrazić swojej troski i szacunku. Nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo przykre jest to dla partnerki. W takich momentach mężczyzna wyraża niezadowolenie w sposób niezwykle agresywny, a każda jego prośba brzmi jak rozkaz. Jest więc rzeczą naturalną, że kobieta nie godzi się spełniać jego życzeń i to nie tyle z uwagi na ich treść, ile na sposób ich wyrażania. Mężczyzna, zwracając się nieuprzejmie do partnerki, nieświadomie zadaje jej ból, a chwilę później próbuje jej dowieść, że wcale nie powinna być zdenerwowana. Wydaje mu się, że kobieta przeciwstawia się jego opiniom, choć w rzeczywistości jej opór budzi forma, w jakiej je przedstawił. Na ogół w takiej sytuacji mężczyzna jeszcze bardziej skupia się na udowadnianiu swoich racji, jednocześnie coraz mniej dbając o to, by przedstawić je w sposób kulturalny. Uwaga! Partner nie zdaje sobie sprawy, że to on rozpoczyna kłótnię. Uważa, że to kobieta ją inicjuje. On broni swojego punktu widzenia, a ona siebie przed jego przykrymi uwagami. Kiedy mężczyzna odmawia racji bolesnym uczuciom kobiety wywołanym początkiem kłótni, rani ją jeszcze bardziej. Sam, nie będąc zbyt wrażliwym na ostre sformułowania, nie rozumie rosnącego zdenerwowania partnerki. Byłby zaskoczony, gdyby mu powiedziano, że to on sprowokował jej opór. Podobnie jest z kobietami. Nie zdają sobie sprawy, jak mocno ranią mężczyzn. Kiedy kobieta czuje się atakowana, odruchowo przybiera bardzo niechętny ton. Mężczyzna czuje się nieakceptowany i odrzucony, co jest dla niego tym boleśniejsze, im bardziej jest zaangażowany w związek.
Kobieta zaognia kłótnię zapoczątkowaną przez mężczyznę w ten sposób, że wyraża negatywne uczucia odnoszące się do jego zachowania, a potem zarzuca go radami, o które nie prosił. Zwykle w takiej chwili kobieta zapomina złagodzić swoją wypowiedź wyrazami zaufania i akceptacji w stosunku do mężczyzny i ten, ku jej zdumieniu, reaguje negatywnie. Kobieta jest oczywiście nieświadoma tego, że jej brak ufności rani partnera. Żeby uniknąć kłótni, musimy zawsze pamiętać, że naszych bliskich boli nie to, co mówimy, lecz jak to robimy. Trzeba dwojga, by się kłócić, ale jedno wystarczy, by tę kłótnię przerwać. Najlepszym na to sposobem jest zduszenie jej w zarodku. Przede wszystkim należy uchwycić moment, w którym nieporozumienie przeradza się w kłótnię. Trzeba wtedy zrobić przerwę. Po prostu przestać mówić i zastanowić się, w jaki sposób zwrócić się do partnera. Trzeba sobie uzmysłowić, że prawdopodobnie nie daje się tego, czego on, ona potrzebuje. Potem można znowu zacząć mówić, lecz w sposób miły i pełen szacunku. Taka przerwa pozwala nam ochłonąć, uspokoić nerwy i skoncentrować się, zanim znowu zaczniemy mówić. Jak unikamy bólu? Ludzie starają się unikać bólu odczuwanego podczas kłótni. Stosują cztery różne sposoby, tak zwane 4U. Uderzenie, ucieczkę, udawanie i uleganie. Na krótką metę każda z tych metod działa, lecz po pewnym czasie zaczyna przynosić jak najgorsze skutki. Uderzenie. Ten sposób z całą pewnością pochodzi z Marsa. Kiedy rozmowa staje się niemiła, niektóre osoby instynktownie zaczynają walczyć. Natychmiast stają się agresywne. Ich motto brzmi: najlepszą obroną jest atak. Od początku kłótni obwiniają, osądzają, krytykują i robią wszystko, żeby partner poczuł, że nie ma racji. Często krzyczą i wyrzucają z siebie mnóstwo złości. Ich ukrytym zamiarem jest zastraszenie partnera, tak żeby znów stał się pomocny i kochający. Kiedy to się udaje, uważają, że odnieśli zwycięstwo, choć tak naprawdę przegrywają. Zastraszanie zawsze podkopuje ufność partnera. Uzyskiwanie tego, na czym nam zależy, poprzez pognębienie drugiej osoby jest świetną metodą na unicestwienie łączącej nas więzi. Kiedy pary walczą ze sobą, powoli niszczą swoją umiejętność otwarcia się i wrażliwość. Kobiety chronią się, zamykając się w sobie, a mężczyźni się odcinają i przestają troszczyć się o partnerkę. Po pewnym czasie łącząca ich na początku intymna więź zanika.
Ucieczka. Ten model zachowania również pochodzi z Marsa. Żeby uniknąć konfrontacji, Marsjanin może zaszyć się w jaskini i w ogóle z niej nie wychodzić. To przypomina zimną wojnę. Mężczyzna unika rozmowy i żadne problemy nie znajdują rozwiązania. Takie bierne zachowanie w niczym nie przypomina przerw w rozmowie, które wprowadzamy, by się uspokoić i po których dyskusja toczy się nadal, tyle że w uprzejmiejszej formie. Mężczyzna uciekający boi się konfrontacji, woli nie poruszać żadnego tematu, który mógłby wywołać kłótnię. Zamiast się kłócić, niektóre pary po prostu przestają rozmawiać na tematy, które wywołują nieporozumienia. Metodą, jaką ci ludzie stosują, aby zaspokoić swe pragnienia, jest ukaranie partnera przez stłumienie i ukrywanie miłości. Nie atakują i nie ranią swych bliskich bezpośrednio, jak ci, którzy wybierają walkę, lecz okrężną drogą zadają ból, odmawiając im uczucia, na jakie zasługują. Z kolei ukrywanie miłości sprawia, że także mniej się jej otrzymuje. Na krótką metę ucieczka pozwala osiągnąć spokój i harmonię, ale jeśli nie mówimy o swoich problemach i emocjach, po jakimś czasie rodzi się uraza, a znikają gorące uczucia, które łączyły nas na początku drogi. W związkach wybierających metodę ucieczki partnerzy często zastępują tłumione uczucia nawykami objadania się, nadmiernej pracy, a nawet nałogami. Udawanie. Jest to zachowanie o proweniencji wenusjańskiej. Kobieta, która ten model wybrała, udaje, że problem nie istnieje. W ten sposób chce uniknąć zranienia w czasie konfrontacji. Z przyklejonym do twarzy uśmiechem wydaje się permanentnie ze wszystkiego zadowolona. Z czasem jednak narasta w niej uraza. Ma wrażenie, że stale ofiarowuje coś swojemu partnerowi, niczego nie dostając w zamian. Ta uraza z kolei blokuje naturalną potrzebę okazywania miłości. Kobiety, które udają, boją się wprost wyrażać swoje uczucia i dlatego starają się, by wszystko było w porządku. Mężczyźni także często używają tego zwrotu, ale dla nich znaczy on coś zupełnie innego. Mówiąc wszystko w porządku, mężczyzna ma na myśli wszystko w porządku, bo mogę sobie z tą sprawą poradzić sam. Albo wszystko w porządku, potrafię to rozwiązać i nie potrzebuję pomocy. Jeżeli natomiast podobnego sformułowania używa kobieta, oznacza ono, że próbuje uniknąć konfliktu bądź kłótni. Aby zapobiec wzburzeniu fali, kobieta może nawet przed sobą udawać, że wszystko jest w porządku, jest fajnie, jest okej, choć rzeczywistość wygląda inaczej. Poświęca wtedy swoje pragnienia, uczucia i potrzeby, żeby za wszelką cenę uniknąć konfliktu.
Uleganie. Ten sposób reagowania również pochodzi z Wenus. Osoba postępująca według tego modelu, zamiast wszczynać kłótnię, po prostu się poddaje. Bierze na siebie całą winę i odpowiedzialność za to, co denerwuje partnera. Na krótką metę pary, w których kobiety są uległe, sprawiają wrażenie zgodnych, lecz szybko wychodzi na jaw, że tak nie jest. Kiedyś pewien mężczyzna w rozmowie ze mną skarżył się na swoją żonę. Bardzo ją kocham. Ona daje mi wszystko, czego pragnę. Jedyne, co mnie gnębi, to fakt, że ona nie jest szczęśliwa. Żona tego pana przeżyła 20 lat, poświęcając się dla męża. Nigdy się nie kłócili, a jeśli ktoś zapytałby ją o ich związek, powiedziałaby: och, jest wspaniały, mam kochającego męża, jedyny kłopot w tym wszystkim to ja. Cierpię na depresję, sama nie wiem dlaczego. Cóż, pewnie dlatego, że przez 20 lat wyrzekała się siebie. Ludzie tego typu intuicyjnie odgadują życzenia partnera i korygują swoje zachowanie tak, by go zadowolić. W końcu doznają urazy, zmuszając się w imię miłości do zaprzeczenia sobie. Każda odmowa jest dla nich nad wyraz bolesna, bo i tak prawie wszystkiego już sobie odmówili. Za wszelką cenę starają się nie dopuścić do odrzucenia i są skłonni zrezygnować ze wszystkiego po to, by ich kochano. Być może odnalazłeś siebie w jednym z tych 4 U albo w każdym po trosze. Każda z powyższych strategii ma na celu uniknięcie zranienia. Niestety żadna z nich nie przynosi zamierzonego skutku. Jedyną skuteczną metodą jest rozpoznanie kłótni i jej przerwanie. Można wtedy ochłonąć i dopiero po chwili wrócić do rozmowy. Gdy nauczycie się wypowiadać ze zrozumieniem i szacunkiem wobec płci przeciwnej, powoli przestaniecie się kłócić i walczyć. Dlaczego się kłócimy? Mężczyźni i kobiety zazwyczaj spierają się na temat pieniędzy, seksu, podejmowanych decyzji, rozkładu zajęć, wychowania dzieci i obowiązków domowych. Te wszystkie dyskusje przeradzają się jednak w zażarte kłótnie z jednego tylko powodu. Nie czujemy się kochani. Kiedy cierpimy na niedosyt miłości, trudno nam okazywać nasze uczucie. Kobiety nie pochodzą z Marsa i dlatego bez uświadomienia sobie, czego naprawdę oczekuje mężczyzna, nie potrafią odpowiednio reagować na nieporozumienia. Dla mężczyzny wywołujące konflikt poglądy, uczucia i pragnienia są prawdziwym wyzwaniem. Im bliższa jest jego więź z kobietą, tym trudniej mu znieść dzielące ich różnice i nieporozumienia.
Jeżeli partnerka jest niezadowolona, on odbiera to bardzo osobiście, że to niezadowolenie odnosi się do niego. Mężczyzna znacznie łatwiej przyjmuje różnice zdań wtedy, kiedy jego podstawowe potrzeby są zaspokojone. Jeżeli natomiast odmawia mu się miłości, której pragnie, zaczyna się bronić i wychodzi na jaw gorsza strona jego natury. Instynktownie wyciąga miecz. Pozornie może się wydawać, że spiera się na pewien konkretny temat, pieniądze, obowiązki itd., ale prawdziwym powodem obnażenia miecza jest to, że mężczyzna nie czuje się kochany. Jakakolwiek by była pozorna przyczyna kłótni, ta prawdziwa, ukryta, bywa zupełnie inna. Ukryte powody, dla których mężczyźni się kłócą. Ukryte powody kłótni. Nie znoszę, kiedy ona załamuje się z powodu najdrobniejszych rzeczy, które zrobiłem lub których nie zrobiłem. Czuję się krytykowany, odrzucony, nieakceptowany. Czego potrzeba, by partner przestał się kłócić? On chce być akceptowany taki, jaki jest. Tymczasem czuje, że partnerka próbuje go ulepszyć. Mężczyzna. Nie lubię, kiedy ona zaczyna mi mówić, jak powinienem postępować. Traktuje mnie jak dziecko. Mężczyzna chce być podziwiany, a tymczasem czuje się niedoceniony. Mężczyzna. Nie lubię, kiedy ona obarcza mnie winą za swoje niezadowolenie. Nie zachęca mnie w ten sposób, bym był rycerzem w lśniącej zbroi. Mężczyzna chce, by go zachęcano. Bez tego ma ochotę zrezygnować. Mężczyzna. Nie lubię, kiedy ona mówi o tym, jak dużo robi lub o tym, że nikt jej tu nie docenia. Wydaje mi się wtedy, że to właśnie ona nie docenia, ile dla niej robię. Mężczyzna chce być doceniany, tymczasem czuje się obwiniany, pozbawiony uznania, bezsilny. Mężczyzna. Nie lubię, kiedy ona niepokoi się wszystkim, co może się nie udać. Wydaje mi się, że mi nie ufa. Mężczyzna chce, by partnerka ufała mu i dostrzegała, jak bardzo dba o jej bezpieczeństwo. Tymczasem czuje się odpowiedzialny za jej niepokój. Mężczyzna. Nie lubię, kiedy ona chce, żebym coś zrobił lub z nią rozmawiał dokładnie wtedy, kiedy ona sobie tego życzy. Mam wrażenie, że nie akceptuje mnie i nie szanuje. Mężczyzna chce być akceptowany bezwarunkowo. Zamiast tego czuje się kontrolowany i zmuszony do mówienia w chwili, kiedy nie ma nic do powiedzenia. Wydaje mu się wówczas, że nigdy nie może zadowolić partnerki. Mężczyzna. Nie lubię, kiedy rani ją coś, co powiedziałem. Czuję, że mi nie ufa, źle mnie rozumie i odpycha mnie. Mężczyzna chce, by go akceptowano i ufano mu. Czuje, że mu się nie wybacza i że się go odpycha.
Mężczyzna. Nie lubię, kiedy ona wymaga, bym czytał w jej myślach. Nie umiem tego robić. Mam wrażenie, że jestem nie taki, jak powinienem. Mężczyzna chce, aby partnerka była z niego zadowolona. Zamiast tego czuje się niedoskonały. Zaspokojenie podstawowych potrzeb emocjonalnych mężczyzny zmniejszy jego skłonność do angażowania się w bolesne kłótnie. Niejako automatycznie stanie się on zdolny do traktowania rozmówczyni z większym szacunkiem, wyrozumiałością i troską. Dzięki temu różnice zdań, nieporozumienia i negatywne emocje mogą znaleźć rozwiązanie w drodze negocjacji, rozmowy i kompromisów. Kobiety także wywołują bolesne kłótnie, ale czynią to z innych powodów. I chociaż pozornie może się zdawać, że kłócą się o pieniądze, obowiązki czy coś podobnego, to faktycznie przyczyny prowokujące je do takiego zachowania są inne. Ukryte powody, które pchają kobiety do kłótni. Ukryty powód kłótni. Nie znoszę, kiedy on umniejsza znaczenie moich uczuć albo potrzeb. Czuję się lekceważona i odrzucona. Ona potrzebuje troski i poczucia, że jest dla partnera ważna. Tymczasem czuje się ignorowana i osądzana. Kobieta. Nie lubię, kiedy zapomina zrobić to, o co go proszę. Wówczas wszystko, co mówię, brzmi jak marudzenie, a do tego wydaje mi się, że muszę go ciągle mobilizować. Kobieta chce, by o niej pamiętano i szanowano ją. Tymczasem czuje się zaniedbywana i umieszczana przez partnera na samym końcu jego hierarchii ważności. Kobieta. Nie lubię, kiedy mnie obwinia za moje niepokoje. Mam wrażenie, że musiałabym być idealna, aby mnie kochano. Nie jestem ideałem. Kobieta chce, by partner rozumiał powody jej zdenerwowania i zapewniał, że wciąż ją kocha i że nie musi być idealna, aby ją kochano. Tymczasem nie czuje się dość pewnie, by być sobą. Kobieta. Nie lubię, jak podnosi głos i wygłasza serię argumentów potwierdzających swoje racje. Tracę wtedy wrażenie słuszności moich przekonań i myślę, że on wcale nie bierze pod uwagę mojego punktu widzenia. Kobieta chce, by ją rozumiano i szanowano, a tymczasem nawet się jej nie słucha. Jest to dla niej poniżające. Kobieta. Nie lubię protekcjonalnego tonu, jaki przybiera wtedy, gdy zadaję pytania dotyczące decyzji, które mamy podjąć. Mam wrażenie, że jestem dla niego ciężarem i że traci przeze mnie czas. Kobieta chce mieć świadomość, że partner troszczy się o jej uczucia i szanuje jej potrzebę gromadzenia informacji. Tymczasem nie czuje się ani szanowana, ani doceniana. Kobieta. Nie lubię, kiedy nie odpowiada na moje pytania i uwagi. Mam uczucie, jakbym nie istniała. Kobieta chce być pewna, że on jej słucha i że mu na niej zależy, a tymczasem czuje się ignorowana.
Kobieta. Nie lubię, kiedy mi tłumaczy, że nie powinnam być zła, smutna, zdenerwowana czy coś podobnego. Czuję się przez to lekceważona i samotna. Kobieta chce, by ją traktowano poważnie i zrozumiano. Zamiast tego czuje się niekochana, urażona i samotna. Kobieta. Nie lubię, gdy partner wymaga ode mnie większego dystansu wobec życia. Wydaje mi się wtedy, że moje uczucia są dowodem słabości, a nawet czymś złym. Kobieta chce, by się nią opiekowano i szanowano jej uczucia. Reakcje partnera powodują, że nie czuje się ani bezpieczna, ani chroniona. Chociaż wszystkie te bolesne uczucia i niezaspokojone potrzeby są ważne, rzadko mówi się o nich głośno. Narastają zwykle w ukryciu, by ujawnić się burzliwie podczas kłótni. Czasem są wyrażane bezpośrednio, ale częściej minami, gestami i tonem głosu. Mężczyźni i kobiety muszą rozumieć i brać pod uwagę to, co szczególnie ich dotyka. Prawdziwą trudność sprawia nam wypowiadanie się w taki sposób, który uwzględniałby potrzeby emocjonalne partnera. Jeśli jednak to się powiedzie, kłótnie przerodzą się w rozmowy pomagające przezwyciężać nieporozumienia i szukać kompromisów.